Witam was serdecznie, Boreczek z tej strony, a wy oglądacie kolejny odcinek na moim kanale. My oczywiście jesteśmy w Uncharted yy, trzy yy, i w dzisiejszym odcinku będziemy przechodzić sobie dalej yy, ten etap. Yy, tylko że od razu przyznam się, że e, poprzedni, nagrywałem już ten etap, e, doszedłem tam do jakiegoś poziomu e, i zepsuło mi się nagranie, e, więc będę to przechodził jeszcze raz, więc e, już wiem, co tam się działo, więc już nie będzie takiego zachwycenia jak wcześniej, e, ale, ale chyba tak musi być i tyle. No i nagrywałem to dwa dni temu, więc czasem mogę gdzieś zapomnieć, co trzeba było zrobić, ale spoko, bo dostałem w kurwa i musiałem wyłączyć grę, ale lecimy dalej.
Pospiesz się, Nate!
Cholera, co za syf.
Tędy!
Co?
Dalej.
Serio?
On gada przez telefon?
Dalej, Charlie, na co czekamy?
Dobra, dobra, spokojnie. A, zaraz będzie po krzyku.
Nie, on ma chyba klaustrofobię, no.
Zaraz będzie po krzyku. A, tak jest.
Taki chłopa.
Oj, o, mogło być gorzej.
No ale no nie, no dobra, to każdego może dotknąć, więc nie śmiejemy się z tego.
Co z tobą do cholery?
A wszystko w porządku.
Nie da się. Czekaj, przejdziemy tędy.
O, jasne, jasne. Przydałby się jakiś mięśniak.
O, to jest myśl.
No tak trochę... Jak pierwszy raz to widziałem, to bekę cisnąłem z tego, ale ok.
Mur jest za wysoki.
Ech, przesuńmy przyczepkę tam.
Jasne.
A stary, weź się spręż wreszcie, czas leci.
Ja. Super, dzięki za pomoc. Dalej, ruszcie te leniwe zady. Dobra, chyba jest czysto.
O Boże, ja się tak patrzę, co się tak ciemno robi.
Musisz bardziej uważać na główkę.
No i tutaj zaskoczenie.
Cześć, skarbie.
Chloe.
Ha, widzę, że w piekle was nie chcieli.
Koronkowa akcja, Chloe.
Poszło jak spłatka.
Jakiś ty dzisiaj cichy, co cię gryzie?
No cóż, wydaje mi się, że Charlie za bardzo wczuł się w rolę.
Jasne, jasne.
<laughs> Jeszcze mi w uszach dzwoni.
Daj spokój.
To echo, bo masz pusto w głowie. <laughs> Widzę, że ominęła mnie zabawa.
Ta, to było całkiem oczyszczające przeżycie.
Bardzo śmieszne.
Gładko poszło?
Tak, jak po maśle.
Nie zauważyli, że ich śledzisz?
Na pewno nie.
No, to gdzie się schowała królowa matka?
W tamtym garażu, z zieloną bramą. Wjechali już dawno temu, ale nic się nie działo.
Dalej tam są?
Tak, cały czas ich obserwowałam. Nikt nie wchodził, ani nie wyłaził.
A pierścień wciąż na szyi.
E, naprawdę musimy je brać? Po co?
Motherfuck, co to było?
Przecież się nas nie spodziewają.
Nie lekceważ tych gości, oni nie żartują.
Zakradniemy się, a potem zwiniemy. Spokojnie.
Ta, ale jeśli coś będzie nie tak, najpierw strzelaj, a potem się zastanawiaj, jasne?
O, przepraszam najmocniej.
No jasne, zawsze, ja zawsze lubię strzelać.
Ech, ależ mnie kusiło, żeby po prostu zabrać walizkę i wyjść.
Nie umiesz zachować kamiennej twarzy. To drobiazg w porównaniu z tym, co mamy, serio.
A w moim wieku to chyba lepszy wróbel w garści.
Fu.
I co, nie mówiłem?
No nie. Mam nadzieję, że się nie mylisz.
<laughs> Postarzałeś się.
Cisza, spokój.
Czy oni wciąż tam są?
Chyba nie będziemy wywalać drzwi, żeby sprawdzić. Nie ma co stać bezczynnie i marnować czas.
No nie.
Znajdę wejście i sprawdzę to. Zostańcie tutaj.
Wszystko gra?
Ta, przepraszam.
Ale ten Nowy Jork tutaj wygląda ładnie. O ile to Nowy Jork. Chociaż nie, nie, stop, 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 chwila. Eee, ten most mi przypomina Wielką Brytanię, ale nie jestem pewny, wiecie? Nie będę strzelać, bo nie chcę wyjść na debila. Auć, mój brzuch.
Niech to się...
Dobra, teraz tutaj i tutaj. Bye.
Cholera. Pusto? Zaraz, zaraz, zaraz. Gdzie się podział? Gdzie oni zniknęli? To nie ma sensu.
Weź mi pomóż. Już, już trzymam. Widzicie tu samochód? Bo mi się nie rzucił w oczy.
To niemożliwe.
Cholera!
Pewno dobry garaż?
Tak, z zieloną bramą, na pewno.
Ej, nie ma co tu tracić czasu. Podoba mi się ta cholerna walizka.
Czekaj, czekaj, przecież nie mogli zniknąć jak sen, tak? Musi być jakieś wyjaśnienie. Porozglądajmy się chwilę.
Musieli to być. Czuć spaliny.
O Jezu.
Hej, to tam.
Zobacz.
Ślady opon. Jeszcze mokre od deszczu.
A tu deszcz padał?
Samochód skręcił tutaj. Patrzcie na to!
Mm, to jakiś mechanizm.
No być może. Cztery opony, cztery punkty styczności. Sali, stań tam, dobrze? Słuchajcie, ty tu, ty tam. Wszyscy na trzy. Gotowi? Raz, dwa, trzy.
Hmm.
No i?
To musi być to. Czekaj. Chodzi o światła.
Sali, y, poświeć na ścianę. Tak jak reflektorem.
Hmm. Nieźle.
Ja cię przepraszam, abrakadabra.
E, Nate, wiesz, dokąd on może prowadzić?
Nie, ale zaraz się przekonamy. Poszukamy wozu, a ty wracaj do wana.
Będziemy w kontakcie. Dam znać, jak dojdziemy do celu, dobra?
Heh, jeśli nie zabłądzimy.
Bądź gotowa na wszystko. Może nam się śpieszyć.
Jasne.
Chloe to najlepszy kierowca w branży.
Dokładnie tak.
Coś słyszałem.
Zgodzimy się, że to trochę zbyt dziwne.
Kto u licha jeździ autem w podziemiach?
Przebili się prosto do starych tuneli serwisowych.
Speedrunujemy to. Ciekawe, czy skacząc szybciej się przemieszczamy?
Hej, tutaj!
Zamknięte.
Nie na długo.
Ciekawe, no.
No chodź. Chyba uda się tędy przycisnąć. Chyba.
Prowadź, Macduff.
Na miłość boską.
Co?
Macduff?
Wstawaj. Wstawaj, Macduff.
Macduff.
Możemy nieco zagęścić ruchy?
Wszystko w porządku?
Ta, tak, tak. Wiesz przecież, że nie przepadam za taką ciasnotą.
Nie zatrzymuj się.
O, dzięki Bogu.
Jaki znowu Macduff?
Jak można być takim ignorantem?
Widzę ich!
Oni za każdym razem nas tutaj widzą, nie wiem, o co chodzi.
Dobra robota, stary.
Dzięki.
Headshot. Mało amunicji już. dwadzieścia pięć tylko.
Dobra, tunel jest pod nami. Przynajmniej jesteśmy na dobrej drodze. Och, długa droga na dno.
No i ciekawe pytanie takie zasadnicze, jak oni przyjechali tutaj autem?
Ostrożnie, ślisko.
Jest ich więcej. Padnij!
Poczekaj, aż będą blisko.
Dobra, na twój znak. Jest! Pamiętasz, jak się strzela?
Nie było tak źle, co wy gadacie? Znaczy, no, nie trafiłem parę strzałów, ale to nie powód, żeby tak krzyczeć. No spokojnie, chłopy. Za pierwszym razem poszło mi lepiej niż teraz, tak szczerze, wiecie?
Uwaga, leci! Tam jest chyba jakaś brama.
Mm, racja. Dobra, teraz lecimy tutaj, teraz w dół.
A tej kater? Ździebko pomocy?
Jasna sprawa.
Dobra. Dobra, czekamy na Saliego.
Dobra, gotowy? Ciągnij.
Ciągnij, Sali, ciągnij.
Dobra, Charlie, chodź.
Znowu ten tunel.
Za głęboko na skok, poskręcamy karki.
Teraz tutaj.
No to na dół.
Dokąd teraz idziemy? Co u licha?
Charlie, co to za jedni do cholery?
No, nie wiem, stary, ale kimkolwiek są, są pokręceni.
No.
Spójrz na okucia.
Londyńskie metro.
Wiktoriańskie albo jeszcze starsze.
Wow, to rdzewieje już ze sto lat.
I madło.
Może przejdziemy tędy.
Uff, nigdy tego nie ruszę.
<laughs> Nie sądzę.
Poczekaj. Tam jest przeciwwaga. Chyba się zacięło. Trzeba się wspiąć i sprawdzić, czy da się ruszyć odważnik.
Dobry pomysł. Zgadnij kto.
Cholera.
Bailando, bailando, lecimy. Ciekawe, jak wyglądałoby Uncharted bez wspinaczki, nie?
E, już prawie.
Dobra, tyle starczy.
O, bardzo możliwe.
Jazda. Masz, jazda. Nie śpiesz się.
Dobra.
Garnitury trochę pobrudzi-, pobrudzone już. Niestety. Ciekawe, czy za ustrzelenie tego szczura jest jakiś ten... Yy...
Co to za miejsce? Cholera, padnij!
Co ty sobie myślisz?
Aha. Dobra.
Hej, to samochód Marlowe.
No i jak oni tu nim wjechali, to ja nie wiem, ale ok.
Teraz koniec zastrzelania.
No i schodzimy, schodzimy. Bam.
Ręce do góry!
Słuchaj, słuchaj, stary, chyba źle skręciliśmy.
O, to jest King's Cross?
Nie ruszać się.
Dobra, gościu.
Ej, spokojnie, stary. Jesteśmy z Cleveland, wiesz?
Dobranoc.
Dobra robota, stary.
Mój chłopak. Co to za miejsce u licha?
No, nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Jakiś rodzaj peronu, czy co?
Tak, tak, ale ma chyba ze dwieście lat.
No.
Jezu, a już myślałem, że widziałem wszystko.
Cii, cofnij się! Trzeba ich zdjąć po cichu.
Bump. Ja się odbił chłop.
Dobra robota, chłopcy.
Chodź tu. Musieli tędy przejść.
Będzie jeszcze dziwniej.
O, co za elewacja.
Epoka Tudorów. szesnasty wiek.
A to podłoga się błyszczy. Wow.
Tędy.
Po cichu, Nate.
Przecież jestem cicho.
Hej, tutaj.
Uff.
Nie, nie, no poważnie. Co to za goście?
Przestań się głupio tłumaczyć. Powinieneś był wiedzieć, co z niego za człowiek.
Wiem, ale tak jakoś wyszło, że...
To nie był zbieg okoliczności, niezdaro. Twój błąd mógł nas bardzo drogo kosztować. Poszukiwania trwały czterysta lat. Dzisiaj wyjaśni się tajemnica Drake'a.
Nie byłem taki pewien.
Co to ma być?
Nie rozumiem.
To podróbka.
Co? Nie, niemożliwe. Sprawdzałem własnoręcznie. To nie ten pierścień.
Doprawdy.
Miałem go w rękach. Widziałem, jak zakłada go na szyję. To bez sensu.
<laughs>
Oszukano nas.
Kater.
Aha. Dobrze, wy dwaj staniecie na warcie. Ktoś mógł nas śledzić.
No nieźle.
Wy za mną.
Panowie w garniturkach.
Znaleźć ich i odzyskać pierścień. Wasza sprawa, jak to zrobicie.
Bez słów się porozumiewają. Chłopy. Bump. Ty pano Hitman.
Niezłą kwa...
Rozejrzyj się. Mm.
Nate, nie pajacuj. Mamy mało czasu.
Nie pajac.
Ta. Ta.
Zostawili to tak tutaj, o tako.
Co ty?
Boże, wiesz, co to jest?
Książka, stary. To biblioteka, mają ich tu sporo.
No to to nie jest byle książka, Mondralo. Należała do Lawrence'a. Lawrence'a z Arabii.
Lawrence'a z Arabii.
Tak, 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 wiem, o kim mowa.
Nadano to z Dorset w dniu jego wypadku na motorze. trzynastego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego. Zabili go, jak tylko go dorwali.
Oni?
Tak, oni. Oni, kimkolwiek oni są.
O, co za stek bzdur. To był wypadek.
Świadkowie widzieli, jak czarne auto spycha go z drogi.
Panowie.
O, czyli co, to wielki spisek?
Być może.
Nate!
Bardzo możliwe.
Co?
Przecież na to czekałeś dwadzieścia lat.
Racja.
Czyli Nate ma teraz dwadzieścia lat, tak?
Dobra. Jedziemy. L O H D N.
Lorn.
Heh.
No i co?
To jest Long Hidden.
Lorn.
Co? Nie uciszaj mnie! Dawno ukryte. Żartujesz?
Bez obrazy, ale twój przodek był dupkiem.
Zamkniecie się, to anagram. Golden Hind. Golden Hind!
Okręt Drake'a.
Tak. Wskazówka.
Złota łania.
Dotyczy czegoś, co jest tutaj.
No, let's go. E...
Rozejrzyjmy się. Robi się ciekawie.
Czego my w ogóle szukamy?
Złotej łani.
Albo modelu, albo i obrazu.
Ale dlaczego miałby tu być?
Musi tu gdzieś być.
Jak dla mnie może być i w Buckland Abbey.
Gdzie?
Buckland Abbey, nigdy tam nie byłeś. Idziemy. To krzesło zrobiono z drewna ze statku. Może ją tu ukryto?
O cholera!
To pułapka!
Są tutaj, kryj się!
No, dostał. O, ciekawie.
Boże, miałem rację. Pojechał do Arabii.
Stary, mógłbyś mi trochę pomóc?
Dawaj, Nate!
Idziemy! Co ty u licha wyprawiasz?
Łap dziennik i dysk z szyfrem!
Boże święty, ale to było drewno.
Ruchy! Ruchy!
Jak podjeżdżać boty, kiedy nie ma się amunicji?
Kończą się nam naboje.
Bierz ich broń!
Mądry bot. Bardzo mądry bot. E, dobra, e, to by było chyba na tyle w tym odcinku. E, jeśli wam się odcinek ten spodobał... Co ja mówię? Jeśli ten odcinek wam się spodobał, zostawcie łapęcję w górę i subika na kanale. E, wpadajcie też na mojego Twitcha, link oczywiście w opisie. I to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Na razie.